Szanowni Państwo, w dniu szesnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku weszła w życie nowa ordynacja wyborcza. Ordynacja ta w przypadku miasta i gminy Wolsztyn diametralnie różni się od tej z poprzednich wyborów. Ta, według której będziemy wybierać w dniu jedenastego października, została stworzona i przegłosowana przez główne siły polityczne, przede wszystkim z myślą o ich własnych interesach partyjnych. Wcale w nie tak odległej przeszłości, wielokrotnie zresztą, góry partyjne narzucały swym ogniwom w terenie rozstrzygnięcia konkretnych spraw, które daleko odbiegały od woli i potrzeb społeczności lokalnej. Tymczasem to właśnie samorządom lokalnym wcale nie jest potrzebna wielka polityka. Jest im za to potrzebna i to bardzo gospodarska troska. Wychodząc naprzeciw obawom, że tak może nie stać się, jak również wyrażonemu w wielu wolsztyńskich środowiskach przekonaniu, że należy stworzyć obywatelską alternatywę dla takich układów, w dniu dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku powołany został Komitet Wyborczy Wolsztyński Blok Wyborczy. Jego przewodniczącym, a zarazem pełnomocnikiem został doskonale Państwu znany i ceniony przez wielu wolsztynian projektant pan Jan Słomiński. Szanowni Państwo, Wolsztyński Blok Wyborczy zgłosił swoich kandydatów do Rady Miejskiej w Wolsztynie i do Rady Powiatowej z wszystkich gmin tworzących nowy powiat wolsztyński. Ich nazwiska publikuje w formie ogłoszeń Wolsztyńskiego Bloku Wyborczego nasza miejscowa prasa. I bezpartyjni kandydaci to ludzie trwale związani z wolsztyńską ziemią. Przemawiają za nimi niemałe dokonania, duży zasób wiedzy oraz doświadczenie w pracy społecznej i samorządowej. Nasi kandydaci, jeśli zostaną radnymi, to ludzie, którzy będą mieli czas aktywnie uczestniczyć i pracować w samorządzie bez uszczerbku dla dotychczas wykonywanych zajęć. Szanowni Państwo, jako Wolsztyński Blok Wyborczy doceniamy i szanujemy to, co zarówno w sferze gospodarczej, jak i społecznej udało dokonać się Radzie Miejskiej i zarządowi w minionej kadencji. Przyszli radni jednak staną przed nowymi wyzwaniami. Aby im sprostać, Niezbędna będzie wzajemna, dobra współpraca międzysąsiedzka. Szczycimy się tym, że tę współpracę na terenie Przemętu i Siedlca w ramach Wolsztyńskiego Bloku Wyborczego rozpoczęliśmy przed wyborami. Świadczy o tym także nasze logo, równoramienny trójkąt i każde ramię to jedna gmina na równych prawach. Jest bowiem oczywistym fakt, że tylko wspólnym wysiłkiem, przy pełnym poszanowaniu interesów partnerów można osiągnąć sukces, wspólnie inwestując w ochronę środowiska, wspólnie dbając o bezpieczeństwo naszej społeczności, wspólnie tworząc program inwestycyjny, zwłaszcza w zakresie remontów dróg, wspólnie rozwiązując takie problemy jak problemy oświaty, służby zdrowia, wsi, zwłaszcza w kontekście melioracji, gazyfikacji, kanalizacji i wodociągowania. Wreszcie problemy bazy sportowej, sportu i turystyki. Wolsztyński Blok Wyborczy ma spójną wizję rozwoju miasta i gminy i powiatu Wolsztyn. Wizja ta, hasłowo prezentowana Państwu, jest na łamach naszej lokalnej prasy. Począwszy zaś od jutra, będzie prezentowana przez naszych kandydatów na radnych w trakcie kampanii wyborczej. Zwracamy się do Państwa z prośbą o aktywny udział w modelowaniu tego programu, poszerzaniu go o elementy zdaniem Państwa istotne i ważne. Wszelkie uwagi, życzliwe i krytyczne, przyjmujemy w naszym biurze wyborczym mieszczącym się w Wolsztynie przy ulicy Żeromskiego trzydzieści, to jest w biurowcu P S S, lub pod numerem telefonu zero sześćdziesiąt osiem trzysta osiemdziesiąt cztery trzydzieści cztery piętnaście wewnętrzny trzydzieści. W każdy dzień roboczy w godzinach od dziesiątej do dwunastej i piętnastej do osiemnastej. Szanowni Państwo, po dwudziestu trzech latach Wolsztyn wraca do Wielkopolski. Najważniejszą instytucją wojewódzką będzie Sejmik Wojewódzki. Jako nowy powiat powinniśmy mieć w nim naszego wolsztyńskiego delegata. Logika i arytmetyka nowej ordynacji wyborczej jest i w tym względzie bezwzględna i sprowadza się do stwierdzenia: jeden wspólny kandydat to pewny delegat. Im więcej kandydatur, tym szanse zdecydowanie malejące i to tak bardzo malejące, że jest możliwe, iż przedstawiciel Wolsztyna w sejmiku nie zasiądzie. Wolsztyński Blok Wyborczy w żadnym momencie nie był zainteresowany wystawieniem swojego kandydata do sejmiku. W toku prowadzonych rozmów sugerowaliśmy, wydawałoby się, najbardziej logiczne rozwiązanie, to jest wystawienie i poparcie wszystkich komitetów wyborczych dla jednego kandydata. Niestety, gremia partyjne ulokowane dużo wyżej niż w Wolsztynie wymogły na partyjnych komitetach wolsztyńskich inne rozwiązanie.
Postanowiono bowiem na interes partyjny, a nie interes naszej wolsztyńskiej społeczności. To zdarzenie raz jeszcze utwierdziło nas w przekonaniu, że bezpartyjny wolsztyński blok wyborczy jest właściwą i dobrą alternatywą dla bardzo dużej części wyborców. Dziękuję Państwu. Kandydaci na radnych Wolsztyńskiego Bloku Wyborczego zapraszają całe rodziny do udziału w festynie kulturalno-sportowym, który odbędzie się w niedzielę dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na Krutli. Początek godzina trzynasta zero zero. Kandydaci na radnych przygotowali mnóstwo atrakcji, w tym bezpłatne degustacje, konkursy strzeleckie, gry i zabawy dla dorosłych oraz dla dzieci oraz różnego rodzaju niespodzianki. Wolsztyński Blok Wyborczy zaprasza. Najbliższa niedziela, dwudziestego siódmego września, Strzelnica Krutla od godziny trzynastej zero zero. Impreza dla wszystkich bez względu na wiek.
Dobry wieczór. Szanowni Państwo, występuję przed Państwem jako przewodniczący sztabu wyborczego Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Moje nazwisko Przybyła Władysław. Największe partie polityczne, nie pytając się swoich członków na dołach, uchwaliły taką ordynację wyborczą, aby upolitycznić samorządy lokalne. W związku z tym niektóre ugrupowania polityczne pochowały się w wymyślonych przez siebie blokach wyborczych, udając bezpartyjność. Sojusz Lewicy Demokratycznej występuje pod swoją pełną nazwą. Szanowni Państwo, w bloku wyborczym S L D występują jawnie i z otwartą przyłbicą członkowie S D R P, bezpartyjni, strażacy, nauczyciele, harcerze, emeryci i renciści. Swoją jawność chcemy udowodnić, że tak jak jawnie występujemy, tak też jawnie będziemy realizować program przyjęty przez Lewicę. Kandydaci do miasta i gminy będą pilnować, aby pieniądze podatników były wydawane na najważniejsze cele oraz popieranie miejscowych przedsiębiorstw w celu zmniejszania bezrobocia, rozbudowa i przebudowa oczyszczalni ścieków, oczyszczanie jezior, ulic i chodników na osiedlach oraz budowa upragnionej sali sportowej. Kandydaci do powiatu będą dbać, aby pieniądze, dotacje państwa były wydawane prawidłowo, a więc służba zdrowia, szkolnictwo średnie i zawodowe, drogi i inne.
Szanowni Państwo, powiat wolsztyński będzie powiatem ziemskim. Dlatego szukaliśmy człowieka, który będzie odpowiadał wszystkim kryterium. Takim człowiekiem, który jest naszym zdaniem najlepszym przedstawicielem do Sejmiku Samorządowego województwa wielkopolskiego, to długoletni wójt gminy Siedlec, pan Stanisław Piosik. Szanowni Państwo, głosując na listę numer jeden, zapewniacie sobie jawność i uczciwość w działaniu naszych kandydatów. Wszelkie uwagi oraz doradztwo mile widziane w sztabie wyborczym przy ulicy Dąbrowskiego jeden w godzinach od dziesiątej do trzynastej. Do trzynastej. Dziękuję Państwu za uwagę.